Witam ponownie wszystkich. Tak jak kiedyś obiecałem, dzisiaj zaczniemy nagrywać testy spalania różnych gatunków drewna, no i jeszcze brykiet w kotle zgazowującym drewno BlazeHarmony Practic. Moc kotła to dwadzieścia pięć kilowatów. Na początku określimy kilka takich e, rzeczy, jak te e, testy będą przebiegały, co będziemy brać pod uwagę, co będziemy sprawdzać. Będziemy wkładać gatunki różnych drzew, będę sprawdzał wilgotność tego drewna przed wkładaniem, bo mam drewno właściwie tylko olchę, taką sezonowaną wiele lat, a reszta to jest drzewo jednoroczne. No brykiet to wiadomo, że jest suche, także tutaj nie ma żadnej dyskusji. Będziemy sprawdzać też ilość popiołu po każdym paleniu. Dla zainteresowanych, no popielnik wyczyściłem mniej więcej do czysta, żeby było wiadomo, o co chodzi. Będziemy sprawdzać czas naładowania bufora. U mnie bufor to jest tysiąc litrów, ale nie będziemy go ładować do pełna z tego powodu, że ładując do pełna, to przy końcu ładowania po prostu piec nie pozbywa się ciepła aż tak szybko, jakby chciał, więc sterownik ogranicza jego moc. To też te testy były dosyć przekłamane, a do połowy to po prostu naładuję go możliwie najszybciej, jak się tylko da. A drugi plus z takiego założenia jest taki, że po prostu nie będę siedział aż tak długo w kotłowni i pilnował tego wszystkiego. Bufor rozładowałem na tyle, ile mogłem. Temperatura górna to jest powiedzmy dwadzieścia osiem stopni. Na połowie bufora mamy niecałe dwadzieścia, no jakby się uparł to osiemnaście chyba jest coś koło tego. Do kotła na pierwszy raz, na pierwszy test wrzucimy dęba. Dęba jednorocznego, on jest rok, rok suszony, w zeszłym roku był zimą ścinany, no i rok sobie poleżał. Połupany jest tak różnie, jak mi pasowało, długość też jest w jakimś sensie losowa, niemierzona. Czyli jest to taki bardziej test, bym powiedział, wiarygodny, nic tu nie jest pod linijkę. Zobaczymy sobie jeszcze, jaką pojemność ma komora załadowcza kotła. Instrukcja mówi, że jest to osiemdziesiąt litrów, no ale bądźmy szczerzy, że producenci na sto procent to przekłamują. Zmierzymy i zobaczymy, jak to wygląda naprawdę.
Na miarce widzę, że jest to tak trzydzieści pięć, no może trochę więcej centymetrów. W drugą stronę jest tak samo, jest to komora w kwadracie, taki ma kształt, no ale dla testów bądźmy szczerzy, nikt nie będzie mierzył kawałków drewna nigdy i wkładał je tak idealnie na trzydzieści pięć, jest to raczej niemożliwe. Uznaję, że trzydzieści trzy to jest taka wartość maksymalna, możliwa do osiągnięcia w normalnej pracy, kiedy wrzucamy drewno. Głębokość. Głębokość to też nie mierzę od najgłębszego miejsca, czyli ten lej na końcu, który jest z ceramiki. To jest około pięćdziesiąt trzy, no pięćdziesiąt dwa, niech będzie mniej. I dla takich wymiarów, jak zmierzyłem, policzyłem wcześniej, objętość komory to jest nie osiemdziesiąt litrów, jak producent podaje, tylko pięćdziesiąt siedem. Czyli mamy już tutaj na samym początku, jak widzicie, spore przekłamanie, bo jeżeli ktoś chce przeprowadzać testy i brać pod uwagę dane katalogowe, no to się to nijak ma do rzeczywistości. Zastopujemy, żeby nam nie przeszkadzało. Yy, czyli mamy tak, pięćdziesiąt siedem litrów pojemność załadowcza yy, po testach, w związku z tym ktoś tam będzie mógł sobie policzyć, ile, ile tego drewna idzie yy, i ile metrów. Yy, Bufor ładujemy do połowa. Jeszcze zmierzę wilgotność drewna. Przygotowałem dwa takie większe klocki, żeby nie były jakoś przesadnie przekłamane, że są bardzo przesuszone. Zaraz je przerąbę i za chwilę wracamy. Tak jak mówiłem, żebyście widzieli, to są te same kawałki. Widać, że są przerąbane, kawałki pasują. Należy przerąbać drewno, no bo tak to pomiar będzie niewiarygodny, bo z wierzchu wiadomo, że drewno wyschło bardziej, w środku niekoniecznie. Dlatego większe kawałki wziąłem i przerąbałem. Sprawdzimy pierwszy. Miernik nie mam jakiś profesjonalny, zwykły chiński, w miarę najtańszy, no ale jest to jakiś wskaźnik. Sprawdzałem go, mniej więcej pokazuje drewno sezonowane, niesezonowane. Różnica jest także, jako wskaźnik jest jak najbardziej dobry, może jakoś profesjonalne narzędzie nie, no ale możemy coś tam sprawdzić. Pierwszy kawałek dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia dwa i pół. Drugi kawałek dziewiętnaście i dwa, o siedemnaście, gdzieś złapałem, ale w grubszym kawałku tu bardziej na środku jest bliżej dwudziestu, czyli raczej by się zgadzało, roczne drewno suche nie jest. A teraz sprawdzimy ten sam kawałek, tylko z wierzchu, yy, który był przerąbany już dawniej. Widzicie, jakby był wynik sfałszowany, gdybym chciał Was oszukać, tak jak to na niektórych testach robią. Z wierzchu jest dwanaście trzynaście procent, to ktoś by powiedział, że super drewno wysuszone, eleganckie, a tak naprawdę jest dosyć yy, mokre, jeszcze niedosuszone. No ale ja takim palę, nie widzę jakichś tam przeciwwskazań. Jest na granicy drewna wysuszonego. Może być jeszcze yy, jednej rzeczy Wam nie powiedziałem. Ogrzewanie oczywiście jest wyłączone, żeby z bufora ciepło nie było pobierane. Jeszcze jedna ważna rzecz mająca wpływ na, na te testy to jest moc kotła. Moc kotła nie będzie ustawiona na sto procent z tego powodu, że kocioł jest zimny, nie paliło się już no, od wczoraj, więc żeby on osiągnął te sto procent mocy, no to on połowę wsadu tego dęba spali, zanim osiągnie tą moc zadaną sto procent. Więc proponuję ustawić czterdzieści procent mocy kotła. Przypominam, że akurat ten model ma regulację mocy od trzydziestu procent do stu procent, gdzie producent deklaruje w całym zakresie regulacji tej mocy sprawność na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch procent. Tego nie za bardzo mam możliwość sprawdzić jakoś wiarygodnie, więc uznaję, że tak jest. W związku z tym ustawiona moc nie powinna mieć znaczenia w kontekście wydajności spalania, jakości spalania. Moc ustawiona na czterdzieści procent, dlatego że kocioł dosyć szybko osiągnie tą moc zaraz po rozpaleniu. Szybko się rozgrzeje, żeby, żeby ta moc była. Dodatkowo po testach łatwo będzie przeliczyć czterdzieści procent razy dwa i pół, to jest sto procent. Czyli przykładowo, jeżeli bufor będzie się przy tej mocy grzał godzinkę, to możemy sobie przeliczyć, prosto oszacować, że przy ustawionej mocy na sto procent, no to ta ilość wody będzie zagrzana w czasie dwa i pół raza krótszym. Wydaje mi się, że to będzie takie rozsądne ustawienie, żeby te testy były w miarę możliwości wiarygodne.
No i żeby były jakieś, jakieś porównanie do, do innych kotłów, żeby to miało sens. Teraz rozpalę w kotle i spotkamy się dopiero w momencie, gdy temperatura bufora na połowie osiągnie powiedzmy te osiemdziesiąt, w okolicach osiemdziesięciu stopni. Tak uznaję, że bufor będzie naładowany, to jest osiemdziesiąt stopni, to można uznać, że, że jest ta temperatura w miarę w porządku, wyższa nie musi być. E, tak jak mówiłem, bufor jest rozładowany, jak widzieliście wcześniej, dwadzieścia osiem u góry, o i na dole około osiemnastu, siedemnastu. Nie będziemy tu strzelać o jeden stopień. Tak jak mówię, jak będzie temperatura się zbliżać, tak się spotkamy ponownie. Jeszcze, żeby nie być gołosłownym, zostało tylko, zostały tylko trzy kawałki z tej kubki, co naszykowałem. Naładowane do pełna dębem. Godzina jedenasta trzydzieści osiem. Wrócimy jeszcze na chwilkę, kiedy piec przejdzie z trybu rozpalanie do, do trybu praca, kiedy osiągnie temperaturę spalin powyżej stu stopni i od tego momentu zaczniemy mierzyć czas, jak długo trwa napełnianie, naładowywanie bufora. Jak widzicie, temperatura spalin sto stopni. Jeszcze chwileczkę, chyba jeszcze jeden, o, już teraz piec przeszedł, kocioł przeszedł w tryb praca. Na razie mamy dwa procent mocy osiągnięte, jak widzicie ustawiona na czterdzieści procent, ale on dosyć szybko dojdzie sobie do tych czterdziestu procent. No i tak jak mówiłem, to jest piątek, jedenasta czterdzieści osiem, e, więc od tej godziny mierzymy czas e, do momentu nagrzania bufora do połowy w okolice osiemdziesięciu stopni. I od tego też momentu będziemy mierzyć czas całkowitego palenia jednego wsadu dęba przy tej mocy czterdzieści procent. No jak widzicie, to dosyć szybko rośnie, już jest cztery procent, raptem parę minut i, i myślę, że do, do tych czterdziestu dojdzie, jak się dobrze rozpali. Także spotykamy się, gdy temperatura na buforze na połowie będzie dochodzić do osiemdziesięciu stopni. Jeszcze na chwilkę wróciliśmy, chciałem Wam pokazać godzina dwunasta zero, czyli dwanaście minut od przejścia kotła w tryb pracy. Mamy osiągnięte czterdzieści cztery procent mocy kotła, czyli dosyć szybko osiągnął tą moc, nadal rośnie, no ale na początku to takie oscylacje powyżej zadanej, poniżej zadanej, występują, sterownik doreguluje moc do tych czterdziestu procent i z taką mocą będzie pracował. Gdybym ustawił wyższą moc, tak jak wcześniej wspomniałem, startując z zimnego kotła, nie jest ona osiągana aż tak szybko, do tych pięćdziesięciu procent jeszcze w miarę szybko wzrasta, a później już nie, dlatego żeby testy były w miarę wiarygodne, czterdzieści procent ustawiłem i tak jak wcześniej wspomniałem, spotykamy się, jak połowa bufora będzie nagrzana do około osiemdziesięciu stopni. Witam ponownie po godzinie kolejnej, drugiej godzinie, trzynasta czterdzieści osiem, czyli dwie godzinki od, od momentu, kiedy liczymy czas. Jak dobrze pamiętam, jedenasta czterdzieści osiem była. Jak zaczęliśmy, moc, tak jak mówiłem, oscyluje wokół czterdziestu procent. Czasami jest czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, nieraz było i trzydzieści pięć procent, ale wokół tych czterdziestu utrzymuje się. Jeżeli chodzi o temperaturę bufora górną, to mamy osiemdziesiąt sześć stopni prawie, a jeżeli chodzi o temperaturę dolną, to jest środkową, przepraszam, to jest siedemdziesiąt pięć stopni. Dolna, dolna jest niecałe dwadzieścia, czyli już sama dolna temperatura Wam pokazuje, że ogrzewanie było wyłączone, bo woda powrotna na pewno ten dół bufora by rozgrzała trochę, a jest te powiedzmy osiemnaście stopni. Godzina trzynasta czterdzieści osiem, czyli pięćset litrów bufora do temperatury, no powiedzmy góra jest osiemdziesiąt sześć, dół jest siedemdziesiąt pięć, czyli tak można uznać, że to osiemdziesiąt stopni jest w ciągu dwóch godzin na mocy czterdzieści procent, czyli podzielić przez dwa i pół mamy jakieś około pięćdziesiąt minut, jak się nie mylę. Tyle by trwało zagrzanie pięciuset litrów z mocą stu procent. Z mocą stu procent. Pod filmikiem wstawię takie oszacowanie, ile z mocą stu procent grzałoby cały bufor tysiąc litrów, żeby to było przejrzyste i klarowne dla wszystkich. Tymczasem czekamy dalej, aż się wypali cały wsad, żeby jeszcze jako podsumowanie dzisiejszego testu sprawdzić, jak długo pali się w kotle na jednym wsadzie. To też będzie jakaś informacja, też przeliczę, ile jednym wsadem dęba o tej wilgotności powiedzmy około tam dwudziestu procent można zagrzać wody do, do około osiemdziesięciu stopni. To też będzie taki szacunek i, i będzie to informacja dla Was, jak to wygląda. Spotykamy się po wypaleniu całego wsadu. Jeszcze raz na delikatne podsumowanie i co dalej. Wracamy z powrotem. W piecu już wygasło. Zobaczymy, o której wygasło. Jaki mamy czas palenia.
siedem minut temu wygasło, czyli piętnasta dziewiętnaście jest, czyli można powiedzieć, że piętnasta, piętnasta trzynaście, piętnasta trzynaście skończyło się palić. W związku z tym w przybliżeniu, teraz na szybko, tak około trzech i pół godziny się paliło na jednym pełnym załadunku dęba. Tą godzinkę, ponad półtorej godziny temu, jak spotkaliśmy się, kiedy to połowa bufora była naładowana, puściłem sobie ogrzewanie na dom, zagrzałem sobie wodę użytkową do sześćdziesięciu tam powiedzmy czterech stopni, sześciu nawet tutaj pokazuję na, na sterowniku. Podłogówka została włączona na dwadzieścia sześć stopni. No i w międzyczasie przez te półtorej godzinki to wszystko pobierało ciepło. Bufor u góry osiemdziesiąt stopni, na środku siedemdziesiąt pięć, nic się nie zmieniło, a na samym dole trzydzieści, czyli tam troszeczkę jeszcze dół dogrzało. Teraz takie delikatne podsumowanie. Czas palenia około trzech i pół godziny, czyli jeżeli chodzi o ilość zagrzanej wody, to jednym załadunkiem dęba zagrzałbym mniej więcej, teraz tak na szybko, około dziewięćset litrów, jak się nie mylę, jeszcze podsumowanie policzę, to, to wstawię pod filmikiem. Jeżeli chodzi o ilość popiołu, po jednym załadunku dęba, jeszcze rozgrzane pewnie jest, bo dopiero się przestało palić. No to widzicie tutaj tylko węgielki, co spadły, no to wiadomo, że miejsca zajmują trochę więcej, no ale popiołu jest raptem garstka, bardzo mało go jest. Myślę, że jeżeli chodzi o dzisiejszy test, to by było na tyle. Jeszcze mam w planach, tak myślę, około pięciu, sześciu takich testów różnych gatunków. To jeżeli jesteście zainteresowani, bo nie będę tego wstawiał tak często, jak znajdę czas, żeby posiedzieć tak te kilka godzin w kotłowni, to tam co kilka tygodni coś się pojawi, to subskrybujcie kanał, to Wam się pojawi, jak coś wpadnie nowego. Myślę, że jeżeli chodzi o dzisiejszy test, to wszystko. Jeżeli coś pominąłem lub jest coś ważnego, no to dajcie znać w komentarzach, w kolejnym filmiku uzupełnię informacje, ewentualnie w komentarzach czy w opisie dodam brakujące informacje. Dzięki za uwagę, pozdrawiam wszystkich i do następnego razu. Na razie.